Matką, przede wszystkim ta Elu, Ela. Jak ty swojej matce w twarz spojrzysz po czymś takim? To ona tak cię wychowała? Żebyś ty biła brawo gościowi, który bezcześci miejsce pochówku? Ja, jak ty matce w oczy spojrzysz? Albo ojcu, o, zakładając, że ich masz. Jak ty swoim dzieciom w twarz spojrzysz? Co pójdziesz im czy, poczytać? Jakie, jakie czytanki czytasz swoim dzieciom, jeżeli je masz? M, Sajkacz mała hiena? Czy przygody na grobach? Zamiast poczytaj mi mamo, poczytaj mi Sajko, tak? Co wy macie w tych głowach piguły? Czy wasze... Co wy, kogo wy popieracie i komu wybijecie brawo? Dzięki. Zdążyłaś trzy minuty. No tak, Elcia tobie zjadła i wylizała jeszcze. Także no, ale no szkoda słów, no, no sami się określacie, ale tylko proszę was, tylko potem nie miejcie pretensji, jak będziecie płakać, nie?
Dzięki, dzięki.
Bo to już będzie za późno. Wtedy już będzie za późno na łzy. Dobra. Nie, to nie to.
Dzięki, dzięki.
To miało być. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jakby coś jeszcze można wpłacać duże pieniądze. Już na przykład, słuchajcie, przeczytam wam tak. Przeczytam wam komentarz Darka na szlaku, który jest przeciw. Kiedyś był ze mną, potem był przeciwko, klaskał, klaskał yy, Sajkaczowi i teraz napisał w komentarzu coś takiego.
O kurwa, idę po kartkę długopis, będziemy pisać.
Nie wiem, co myśleć. Konflikty konfliktami, natomiast zastanawiam się nad radością publiki, która podnieca się tym, że jeden z naszych kolegów kręci sam na siebie bata. To swego rodzaju paradoks. Czy te brawa wciąż będą bite, kiedy Alan stanie w obliczu prawdziwego problemu?
Kuźwa, ja będę musiał się przyszykować na drugi raz na to.
Taka troska o kolegę z ekipy. Wy zmieniacie streamera, a on adres. Fajne wsparcie. No, dosad, no dosyć, no zgadzam się. Bo Sajkacz lada chwila zmieni adres. A wy zmienicie streamera piguły. No bo co zrobicie? Już byłe ex-piguły i piguły widzą, że jest, niektóre z nich widzą, że jesteście po prostu fałszywi.
Ale mam kredkę teraz, kurwa. Dobra. Tak, tak, dostałem bana. No, spokojnie. Darek na szlaku.
Niektóre z was.
Darek na szlaku.
I wam tylko zależy na zabawie, na rozrywce.
Numer jeden.
Także, tak jak ja powiedziałem, zachęcam. No a Norek zostanie z obcą babą, albo nie daj Boże do jakiegoś schroniska trafi i, i, i będzie biedny pies. To naprawdę dzisiaj tak leżał taki smutny.
Przecież wiadomo, kto mi bana dał. A spokojnie, mam wyjebane na to.
Jego pan debil lata po cmentarzach, a Norek leży i tęskni na kanapie.
<laughs> Kupię, kupię sobie nowe konto.
Brawo, Sajkacz. No fantastycznie.
A w czym problem, kurwa, jest?
Ty jeździsz po ludziach, którzy nie żyją od dziesięciu lat, a twój własny pies za tobą tęskni. Żebyś ty widział jego wzrok na kanapie. Jesteś po prostu nikim, stary.
No. Tak.
Mizerny.
Mm.
Jest.
Serio, ja widziałem, widziałem to zdjęcie. On, on naprawdę tęskni.
Dzisiaj dzień ojca, ciebie nie było przy grobie ojca.
Ten idiota z latał po, po cudzych cmentarzach i grobach.
Ja też to widziałem, naprawdę. Lata, latasz po cudzych live'ach.
Ach, no cóż. Chciał zabłysnąć,
O na grób nie pojechałeś.
a przegrał sromotnie.
Chciałeś zabłysnąć, a przegrałeś samotnie.
Dobra, lecimy dalej.
<laughs> No. Hmm. Czyli tak, numer jeden Darek na szlaku. Aha. Zerkamy, zerkamy.
W ogóle nie dyskutujcie z fejczurami, wywalajcie od razu, nie?
Tak, tak. <laughs> Kurwa, Ozzy znowu live'a ma. Jak on to robi, nie? Nie wierzę, kuźwa. Jeszcze raz zobaczę. No patrz, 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 patrz. E, dokładnie. <laughs> Niemożliwe. No jak on to robi, kurwa? <laughs> Tak, na tamtym koncie dbam.
O, zaczął się.
No. Zobaczę do kiedy.
Znaczy nie, to już rano się zaczął, teraz już koniec. Już lecimy normalnie.
Archie, a kuku. <laughs>
Była, była.
Kiwaczka musi być.
Siedem. Siedem. Idzie na ósmy.
Ale wiecie, dlaczego on tak głową kiwa?
Po nowym roku będzie osiem.
A wiecie o tym, że pomaganie, kiwanie głową, nie? To pomaga w mieszaniu płynów ustrojowych? No, dzie- dziecko powinno się bujać, jak jest młode na przykład, nie? Wtedy mieszają się te płyny mózgowe na przykład, nie? <laughs> Nie wiem, może on, jego nikt nie bujał, dlatego to robi też. <laughs> Nie mam pojęcia, no. Tak, to, tak sobie to rozkminiłem, kuźwa. Ozzy, twój fake lata i obraża ludzi. Jest w komentarzu u Wiedźmina Psycho pod tym nowym filmem. Aha, dobra. Niech sobie lata, ale to nie jest mój, to nie jest moje konto, mam wyjebane. Rozumiesz?
Ja nie będę się tłumaczył z nie mojego konta, kurwa. Każdy wie, które to jest moje konto.
Kto oglądał koncert Dua Lipy z Ewą Farną? Koncert Dua Lipy z Ewą Farną.
Ja nie będę się z moich fejków tłumaczył. To nie są moje, to nie jest moje konto, kurwa. To betony założyły, kurwa, na mnie konto i tak dalej.
Super, nie?
Jak oni tak chcą, to chuj, możemy, możemy pograć. Ja mogę sobie założyć, kurwa, kilka, kilkadziesiąt kont. Ale widocznie kogoś, kogoś boli, kogoś boli. Kurwa, fotel muszę sobie kupić, bo mi krzesło skrzypi.
No. Dzięki, Aga, dziękuję.
A mówiłem wam, dlaczego on tak głową kiwa? Bo jak dziecko się rodzi, to dziecko się buja. Na ręce czy tam w wózku, nie? A tylko dlatego, że płyny mózgowe się mieszały. To jest normalne. To jest normalne, tak powinno być. Ale w jego przypadku chyba dopiero teraz to następuje.
Zaraz włączymy po polsku, poczekajcie.
<laughs>
Oba kawałki były nagrywane w Warszawie.
Tak, bujaka, bujaka sobie robi. I on teraz jest w tym momencie, że mu, jemu się te płyny mózgowe wymieszały, żeby to zaczęło te, wiesz, receptory, to wszystko zaczęło pracować normalnie. Rozumiesz? <laughs>
Były, były.
Były? Były? I co zrobiły? Było po lodzie? Czy w czoko czoko? Gdzie tam było? Ty, mendo, ty na mnie, twoja społeczność zakłada kurwa lewe konta?
No.
Tak chcesz? Okej, spoko. <clears throat> Schabowy czeski cepik. <laughs> Tak. A wiecie o tym, że schabowym mu zajebali silnik od Esioka? <laughs> Ja się pytam, gdzie jest ten live tematyczny? Gdzie jest te, gdzie są te live'y przez siedem dni, o których on miał mówić, że jaki on jest piękny, wspaniały, inteligentny i oczy-, oczytany.
Spełni się, Aga, spełni.
Gdzie to jest? Jak na razie to <clears throat> nic z tego nie jest prawdą, co on mówił.
Wiecie, co powiem, <laughs> więc powiem, czasami, czasami jak oglądam y, występ y, na przykład, czy teraz już nie, bo teraz już znajomość języka angielskiego jest lepsza, ale wcześniej, wcześniej jak przyjeżdżały gwiazdy na przykład do Polski, no i mówiły coś po angielsku i fani wow! I na przykład gwiazda mówi, dzień dobry, wow! Mam was w dupie, wow! Pocałujcie mnie w, dzi- w dziurę, wow! A wszyscy wow! Bo nie wiedzieli, o co chodzi. Teraz już chyba mają lepszą świadomość i wiedzą doskonale, co do nich mówią gwiazdy, bo mi ten, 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 ta znajomość angielskiego mniej więcej. Ym, tak szczerze, czy lubisz, jak ktoś jest dla ciebie bardzo miły? No chyba każdy lubi, jak ktoś jest miły, ale nie do przesady, nie? Wolę, jak ktoś jest y, szczery i naturalny, bo y, przez kilkanaście lat bytu, po, po pobytu w Wielkiej Brytanii wiem, że niektóre osoby mogą być fałszywe, miłe.
Po, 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 po pobytu. Kilkanaście lat po, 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 pobytu.
A to, to jest niesamowite. Y, y, coś tam, dzień dobry, wow, welcome Poland, wow, kiss my ass, wow, nienawidzę was, wow. <laughs> Wszyscy, wow, <laughs> w ogóle fajnie.
Tak. Przy, przy, przyleci do Polski, nie? Wysiądzie na lotnisku, boomer, uuu, Artur Sadowy, uuu, Schabowy, uuu.
Ale obejrzałem to, mówię,
<laughs>
i tak coś czułem, że ona będzie na drugim występie zaproszona, bo ona, bo Dua Lipa zawsze ma jakiegoś gościa, nie?
Tak jesteś, kurwa, w sobie zapat- w siebie zapatrzony, ty.
No.
Będzie uuu. Dawaj, dawaj na tę rozprawę, dawaj, dawaj. <clears throat> Czekam na ciebie. Zobaczymy, co zrobisz. Dokładnie, Schabowy nie przychodzisz dalej. Ban. <laughs>
Ona jest fajna.
A wiecie o tym, jak bana dostajecie? Na przykład ja dostałem wczoraj bana. Nie, wczoraj nie, przedwczoraj dostałem bana na chyba pięć godzin. I jest urywek, w jakim momencie i dlaczego. No. A wiecie, wiecie za co dostałem bana przedwczoraj?
No, fajne to było.
Tylko dlatego, że ktoś tam coś tam powiedział, odsłuchując szota na przykład, nie?
Ja była dupska. Sorry za wyrażenie.
<clears throat> Za, tak, za to dostałem.
Fajne kobiety.
Za to dostałem bana, nie?
Ciekawe dzisiaj za co dostanę bana. Prawdopodobnie za ten, za wulgaryzmy sejkacza, nie? Zobaczymy.
No na pewno.
Normalnie dostajesz ten, dostałem rzut z ekranu co do minuty, od minuty z sekundami urywek mojego live'a, nie? Za co?
No tu mam na privie jeszcze wiadomości prywatne. Dziękuję za wszystkie wiadomości.
Ale super impreza jest, naprawdę. Naprawdę jest super impreza urodzinowa. Hurra! Hurra!
Dziękuję.
Czekaj, czekaj. Czekaj, dam mu, dam mu tu, dam mu tu trochę. Czekaj, czekaj, efekty. Muzyka. O, tu będzie. O. Brawo, Artur! Super live. Bardzo, bardzo świetny, tematyczny.
Tak, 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 tak.
Brawo ty. <laughs> Dobranoc, dobranoc. Ja też będę uciekał, bo wiesz, pierwsza dziesięć jest. Co ci mam, idź pan w uj powiedzieć, no. <laughs> Rozumiesz? Bo nie chodzi o pieniądze, chodzi o pamięć. No. Zawsze się znajdzie jakieś tam wy-, wytłumaczenie, rozumiesz? Tylko moje pytanie jakby, ile ma ty tam osób? tysiąc trzysta, jakby tysiąc trzysta osób zaprosił do domu, na swoją rodzinę. To moje pytanie, każdy by przyszedł z, z pustą kopertą?
Dobra, idziemy spać, kochani. Dziękuję wam, dziękuję wam za wszystko, bo jest dwunasta, a ja muszę wstać o chorej godzinie rano.
Bez prezentu? Dla niego prezentem jest obecność ludzi. Także wiecie, to jest takie bardziej, bardziej takie wykwintne, to jest takie...
Um, także nie będzie do jakiegoś czasu do, do gdzieś tam do jakiegoś południa, czy tam do jakiegoś tego. I także może, a czekajcie, czy zrobimy live'a z kawki porannej?
Ja się wyrobię.
<laughs> dziesięć ka za brata.
No zobaczymy, czy się wyrobię.
Mhm.
Yy, podejrzewam, że jakaś chora godzina będzie, ale dobra, yy, nie wiem, czy jeszcze będą spać, czy nie. Słuchajcie, kochani, idę naprawdę, bo trzeba się położyć.
Idź, wstydu oszczędź.
Dziękuję wam bardzo wszystkim dzisiaj za życzenia. Dziękuję wam za wsparcie. Yy, dziękuję wam za dobre słowo.
Za kartki pocztowe podziękuj.
Yy, dziękuję, że jesteście po prostu, że wspieracie, że, że widzicie i reagujecie na rzeczy, które się dzieją.
<laughs> Mówiłem. Mówiłem.
Już niedługo.
Tak.
Bardzo mi dało, dodało skrzydeł to, że jesteście, że, że się martwicie przede wszystkim.
Tak, tak.
Dzisiaj mama, mama i tak dalej.
A się nic nie zmieniło od wczoraj, to jest to samo, kurwa.
Spokojnie, naprawdę wszystko jest pod kontrolą i, i mama jest bezpieczna.
Tak.
Naprawdę, słuchajcie, to nie tak, że ten degenerat nie steroryzuje ludzi, tak jak chciał. Prędzej zgnije w więzieniu, aniżeli zrobi jakąkolwiek głupotę lub komuś krzywdę.
No.
I y, to jest mój, mój punkt kontrolny, żeby trupa wsadzić za kartę. Czy rano kawka? Pewnie tak, ale to będzie jakaś, jeżeli będzie, to będzie jakaś chora godzina.
Tak.
Jakaś chora godzina.
No, dziewiętnasta.
I
Nie chce mi się już jego sobie znudzony, kurwa.
dobranoc, wszystkiego dobrego życzę i dziękuję za dzisiaj, naprawdę dziękuję. Widzimy się jutro na live'ie, może popołudniowym, zobaczymy.
No. Dobra. Spadaj, nie. Spadaj, kurwa, nie chce mi się z tobą gadać już.
Wszystkiego dobrego, dziękuję wam. Trzymajcie się dzielnie, śpijcie dobrze, nie denerwujcie się, nie jest, nie, nie jest to tego warte.
No.
Reagujcie, nie zniżajcie się do ich poziomu. Dorota, wpadasz, to może cię posłucham do snu. Nie, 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 nie.
<laughs> On idzie spać, ale posłucham Doroty do snu, kurwa.
Reagujcie. To, to właśnie, to właśnie jest.
Ja pierdolę, to jest jebany plociuch, co?
To właśnie jest tak.
Patrzcie, jaki to jest plociuch jebany, kurwa mać.
Kominiarz zaraz zapomniał, bo to tutaj też to teraz stawił się na profilu, więc jest kompletnym idiotą. Ale dobra, to, to, to nie, nie chcę nawet o, o tym mówić. Tu, tu, tu będzie, tu trzeba będzie działać, a nie o tym mówić.
Tak, działaj, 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 chłopie, działaj, działaj.
Tyle.
No, działaj.
sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt dwa. Tak, nawet, to jest jeszcze więcej.
Rusz dupę, kurwa, z tego fotela, działaj, działaj.
To, to jest to sporo tam tego będzie. I już niedługo będzie dla was naprawdę ode mnie, od nas niespodzianka.
Tak, tak, będzie taca.
Powiem wam dokładnie kiedy, natomiast będzie niespodzianka.
Tak. Mhm. Będzie film na YouTubie. Tak.
Będzie duża niespodzianka.
Duża, zajebiście wielka, kurwa.
Bronić się trzeba? Oczywiście, że tak. Bronić się trzeba, tak, jak najbardziej.
Tak, tak. Będzie w chuj wielka niespodzianka, kurwa.
Nie można dać się zastraszyć, nie można dać się steroryzować, nie można dać się zapędzić.
Mhm. Tak.
I, i nie można się bać przede wszystkim, tak?
No.
Bo jeżeli pokażesz, że się boisz, jeżeli będziesz się bał, no to oni mają przewagę, a nie można pokazać, że się bać.
Tam będzie w chuj niespodzianka wielka, kurwa. Będzie zajebista taka. O której nikt nic nie wie, kurwa.
Nie można się przede wszystkim bać
No. To będzie niespodzianka taka.
cmentarnych hien, no jak to, co tu dużo powiedzieć, no.
Tak. Zapiszcie sobie, kiedy, kiedy on to powiedział.
Osoba, która wyśmiewała hieny cmentarne, sama się nią stała.
Wyśmiewając niektórych, sam się nią stałeś, także. No, nie wiem, ty, tylko, tylko degeneraci już teraz będą go popierać. To już jest jego taki, to już jest jego agonia TikTokowa. Internetowa zresztą też, no bo nie wiem, czy jakakolwiek federacja będzie z tego zadowolona.
No twoja też internetowa chyba agonia jest.
I o ile jeżdżenie na cudze groby, zapalenie świeczki, pomodlenie się, zostawienie kwiata nie jest niczym złym, tak, czasami też jeżdżę na, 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 na groby lub chodzę, po, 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 odwiedzam groby czy patrzę, ale z szacunkiem do zmarłych. Natomiast siadanie na groba, na grobie, pokazywanie faka i tak dalej, no jest to zbezczeszczenie miejsca pochówku. I za to się idzie do więzienia.
To udowodnij to.
Więc
To zrób coś w końcu z tym.
no to tak jakbyś, wiesz to tak jakbyś pokazał faka na grobie carycy. To jest to, to, jest to samo praktycznie z czochem.
No.
Dokładnie to samo.
Dobra, przestań porównywać, no.
To jest tak jakbyś pojechał tam i, i stanął nad grobem carycy Agnieszki.
Tak, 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 tak.
To jest dokładnie to samo.
Tak, tak.
No bo tak traktujesz zmarłych.
No.
Tak, tak właśnie ci zależy na zmarłych, na pamięci o zmarłych.
Jakbyś przestał pieprzyć, kurwa, to by ziemia kręciła się w lewo, nie obracała się z prędkością tysiąc sześćset kilometrów na godzinę, tylko było, może by było wolniej.
No, yy, bo to była ta śrubka z nie masz żadnego
Przestań, kurwa, schabowy, no. Jakby, jakby...
bohaterze w kominiarce z tatuażem jaj.
Ach, to kurwa, coś mi powiedział jeszcze.
Yy, tak, dokładnie, pokazując yy, środkowy palec na grobie mojego ojca, pokazałaś środkowy palec pamięci carycy na jej grobie, tylko że nie osobiście.
<laughs> No, gdzie wy byliście? Gdzie wy byliście, no? Tak.
Dobra, dziękuję wam, życzę jeszcze raz dobrej nocki, widzimy się jutro.
No, ja, ja tobie też dziękuję, no, tobie też złej nocy życzę i mam nadzieję, że spotkamy się jutro rano.
Trzymajcie się.
Dobra. Trzymajcie się, tyle co mogłem, to pomogłem. Nie chcę się już z tym, kurwa, tego typu dy... Nudno się robi, kurwa, naprawdę, no.
هالشكل وهالشكل، وقالوا واحنا ما قبلنا نسوي.
Dla mnie to jest żenuła już tak naprawdę, wam powiem szczerze. Żenujący już jest. Wiecznie jedno i to samo. Gdzie wy byliście, gdzie wy byliście, bo mój tata, bo moja mama, bo moja siostra, bo, moje, bo ja, bo tam. Chłopie, kurwa, zrób coś z tym. Zrób coś z tym, a nie kurwa wiecznie żalić się na TikToku. Zrób coś, kurwa, z tym. Przestań ludzi obwiniać o to, że ty jesteś pokrzywdzony. To jest prawda, on to robi. On ma pretensje do ludzi, że kurwa ludzie z tym nic nie robią. Tylko on sam z tym nic nie robi. No. Taka jest prawda. On ma pretensje o to, to tak samo jak ja miałem, miałbym pretensje, że jakiś obcy facet uderzył mnie by na mieście, a ja bym miał do was pretensje, pretensje idźcie jego zgłoście. Co wy macie kurwa z tym wspólnego? Nic. Kompletnie kurwa nic. Krystyna, Pysiu, ty też jesteś kurwa nienormalna, także wypierdalaj z mojego live'a. <laughs> Proszę bardzo. Masz. Chcesz? Ale cię wyjebie stąd. Krysia pysia. Dobra. Trzymajcie się. Nara. Zobaczymy się gdzieś tam kiedyś, może jutro, pojutrze, może za rok, może, może, może wczoraj. Jak Bóg da. Nara.